Dlaczego Polacy nie chcą mieć dzieci? Kobiety nie chcą rodzić, mężczyźni nie chcą zapładniać.
Coraz więcej Europejek stawia na swoją karierę.
Gdybym ja znał tę odpowiedź, to politykom bym podpowiedział i byłbym bardzo majętnym człowiekiem.
Polityka do tego po prostu doprowadziła. Przez ostatnie 8 lat.
Ale jaka polityka?
Niby jest genetycznie twoje, ale nie do końca.
No tak, tak, tak.
Polityka mieszkaniowa, niedostępność mieszkań nie sprzyja temu, żeby zakładać duże rodziny, jak nie ma gdzie się mieszkać.
Pani musi uratować naszą ojczyznę. Liczymy. Polska liczy na panią. Porozmawiamy? Dramatycznie spada dzietność Europejczyków, a wśród nich Polaków. My jesteśmy e, w samej końcówce Europy. Nie ma już u nas takiej prostej zastępowalności pokoleń. Polskie kobiety nie chcą rodzić. E, Kobiety w wieka, w wieku od 15 do 40 lat, nie, po- 57% w tym w przedziale wiekowym e, nie ma dziecka. E, Jest tym względem, pod tym względem pora coraz gorzej i jest to najgorsza, najgorszy przyrost od czasów e, II wojny światowej. E, To jest nawet dwa razy mniej w tej chwili niż było w 1989 roku. Jak skończył się ten straszny system, a zaczęła się ta wolność. Ludzie może zaczęli się bać mieć dzieci, bo jest to tendencja, która z roku na rok jest coraz gorsza, a perspektywy na przyszłość są coraz gorsze. Dzisiaj będę Polaków pytał, jakie są przyczyny tego, że nie chcą posiadać, mieć dzieci, yy, posiadać dzieci, nie chcą mieć i czy, mm, czy jakie to względy na ten temat decydują, yy, czy, czy w ogóle mają mieć dzieci, czy mają te dzieci, czy chcą tylko jedno, czy chcą więcej i tak dalej. Proszę pana, pytam o taką rzecz, bo opublikowano ostatnio taki raport, że mamy dramatycznie niską dzietność w Polsce, najniższą od 1945 roku, E, że wymieramy, no, sło- jednym słowem. Pan widzę jest tu w parze. Państwo mają dzieci? A dlaczego?
Nie, my się, my się drugi raz widzimy.
A no to drugi raz to już dwoje dzieci powinno być. Pierwszy raz jedno dziecko, drugi raz drugie dziecko. To co się pan tak, e, no, e, nie śpieszy z tym? A pani? No, no dobrze, ale to odpowiedz...
Okej, teraz jestem trochę zaskoczony, bo
Dobra, dobra. Ja wiem, wiem, przepraszam. To niech mi pan powie, jak pana zdaniem, skąd się bierze e, ten, e, ta, że- e, ta sprawa, że Polacy nie chcą mieć dzieci, że rezygnują kobiety coraz częściej z macierzyństwa? Czy to takie wyzwolenie kobiet, czy rzeczywiście strach o przyszłość?
ciężko mi powiedzieć dokładnie, co w związku z kobietami.
Mhm.
Aczkolwiek biorąc pod uwagę fakt, że mamy coraz. e, Jest problem z mieszkaniami, ceny są drogie, wynajmu też.
No, no tak. Jasne, to to.
Generalnie przyszłość jest trochę.
A tu jeszcze dziecko ma być, tak?
No, przyszłość jest trochę niepewna.
Mhm.
Czasy też się zmieniają, e, niestety.
Mm.
Też randkowanie w dzisiejszych czasach jest dużo trudniejsze i poznanie kogoś sensownego.
A panu się udało. Drugi raz już. I to z tą samą. To pan taki stały w uczuciach jest. Drugi raz ta sama randka, tak? Dobra. E, A pan w ogóle zamierza mieć dzieci?
E, tak.
Z tą panią?
Nie wiem, czy ona chce.
Dobra, a pani chce? Chciałaby pani mieć pani z tym panem dzieci?
Nie no, mi się, mi się wydaje, że to, to trzeba by się było trochę poznać e,
No.
Trzeba jeszcze trzeci raz się spotkać.
dłużej.
Do trzech razy sztuka, tak mówi polskie przysłowie. Tak? A pani w ogóle chce mieć w życiu swoim dzieci? Czy pani, bo wie pani, teraz to ludzie mówią, że jest taka kultura e, nieposiadania dzieci, że to piesek wystarczy i kotek.
Ja bym chciała. Ja bym wolała dzieci.
Wo- Wolała. A dużo? Pięć. Pięć.
Może bez przesady, ale, ale raczej, raczej, raczej dwój, dwójkę, trójkę powiedzmy.
Cztery. Trzy. Trzy. Niech pani ratuje naszą ojczyznę.
No, no, no nie, nie jedną.
Trójka, trójka, bo wie pani, to jest za mało, jak dwójka nawet, bo to my już spadamy poniżej dna. Pani musi uratować naszą ojczyznę. Liczymy. Polska liczy na panią. Dobra, dziękuję pani bardzo. Za wszystkie postawione mi kawy oczywiście serdecznie dziękuję, ale że zrobiło się bardzo zimno na dworzu i czasami robiąc te sondaże naprawdę ta kawa ratuje życie. Nadal proszę, że jeśli podobają Wam się moje prace i chcielibyście mi jakoś wspomóc, możecie mi tą kawę postawić, a link znajdziecie do tego e, w pierwszym komentarzu.
O czym?
O dzietności rozmawiam, bo nie wiem, czy pan wie, mamy najniższy przyrost naturalny o- w ten, w ten, za ubiegły rok od 1945 roku. Polacy nie chcą albo uprawiać seksu, albo mieć dzieci, nie wiem, no może jedno i drugie. Jak pan myśli, skąd to się bierze? Dlaczego tych dzieci się u nas nie, nikt nie chce mieć i tak mało się rodzi?
No to, du- ale dużo nie mogę powiedzieć, bo nie, nie dużo znam polski, polskiego.
A, a, a jaki pan zna?
E, Ruski.
Ruski. A pan z Ukrainy?
Nie, jestem z Białorusi.
I Białorusi. Dobra. A ta na a w Białorusi przyrost jest dobry? Bo ja nie wiem.
Nie, nie.
Nie? Też nie, też nie lubicie seksu? Jak tu w Polsce?
Lubimy, ale, <laughs> ale ciężko.
Ale ciężko, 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 bo to, to jest cięż, mę- cięż, ciężka robota zrobić takie dziecko.
Ciężko z dziećmi. Tak.
Dobra. To kiedyś ktoś mówił, że trzeba chłopaka, żeby mieć, to trzeba berecik z antenką, gumowce na nogi i bat do ręki i do dzieła wtedy i będzie chłopak.
No tak, naprawdę.
No, dobra, to co? To powodzenia życzę panu w robieniu dzieci.
To, to powodzenia również.
Dziesięciorga dzieci panu życzę.
Słucham?
Dziesięciorga dzieci panu życzę. No piątki, piątki.
O nie, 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 na teraz nie.
A ma pan już jakieś?
Nie. Mam, mam, ty, mam tylko chrześniaków.
A dlaczego pan nie? Ile pan ma lat? I to już myśli pan wystarczy? Jak, no lepsze to, bo do czasu do czasu rzuci się prezent, a nie trzeba wychowywać, nie?
Na, na, nie no, na teraz, na teraz wystarczy tego.
Wystarczy tego dobrego, tak.
Tak. Na ten moment.
Dobra, dziękuję panu bardzo.
Dziękuję.
Szybkie takie, bo nie wiem, czy pani wie, mamy najniższą dzietność od 1945 roku, od czasu zakończenia II wojny światowej. I pytam się ludzi, jak myślą, skąd się to bierze, dlaczego ludzie nie chcą mieć dzieci. Mamy ujemny przyrost i to coraz gorszy.
Myślę, że ze światopoglądu, jaki akurat e, pa- panuje i to na całym świecie, nie tylko w Polsce, myślę, że coraz więcej.
To jedno, tak? Tak. No nie, Arabowie się rozradzają i to całkiem nieźle.
Mm, O to może powiem, że w tym mm, takiej zachodniej kulturze.
Tak? W zachodniej kulturze, tak.
Tak, zdecydowanie, mam pan rację.
Tak.
E, No i właśnie mm, coraz więcej Europejek stawia na swoją karierę przede wszystkim.
Mhm. I te dzieci psują karierę.
Nie tyle co psują, co Mm, Ciężko, myślę, mm, czasami połączyć te dwie sfery życia.
No na pewno ciężko, zwłaszcza jeśli państwo bardzo nie pomaga, tak?
Mhm.
Na zasadzie, że dostępne żłobki, że są jakieś opieka ze strony też państwa i pieniężna i tak. Pani ma już jakieś dzieci? Nie ma pani.
Nie, mam 21 lat.
A pani ma 21, to, to jest jeszcze wcześnie, to jest pani jeszcze za mała na to.
Nie. Tak. Mhm.
Jak pani dorośnie, to będzie. A jak pani dorośnie, będzie chciała pani mieć dzieci?
Nie.
W ogóle już na całe życie?
Znaczy, najprawdopodobniej, y, bo chciałabym zostać aktorką musicalową.
Ale pani by miała, jak, jak patrzę na panią, pani miałaby ładne dzieci.
Ech. Dziękuję.
No, to warto spróbować.
E, Ja też po prostu bolę się, boję się bólu, boję się takiego fizycznego, bo <laughs> ale cały okres ciąży.
To cesarka.
Poza tym myślę też, że ciąża, e, znaczy jeżeli dziecko urodzi się niepełnosprawne, e, myślę, że opieka ze strony pa państwa jest wadliwa, bo mm, dużo polityków krzyczy, że embo- aborcja jest zła, mm, nawet w tych wadach genetycznych.
Matka zastępcza. Mhm. No, aborcja jest dobra. No.
E, Natomiast mało osób e, myśli o tym, co dalej.
Tak? Mhm.
Że za- zakazuje tej aborcji, natomiast nie prowadzi żadnych programów e, pomocowych dla matek właśnie z takimi dziećmi, które muszą do końca życia tak naprawdę się nimi zajmować. I to też jest, wydaje mi się, e, bardzo duży problem.
Mm, mm. Mm. A, a bo pani powiedziała o tym, że boi się bólu. Nie wiem, czy pani wie, a jeszcze przed wojną tą na Ukrainie, to tam były, chyba nadal jeszcze są, ale, ale były bardzo rozpowszechnione takie ośrodki matek zastępczych, że ktoś by mógł pani, Ukrainka by pani urodziła dziecko, poszłaby pani na taki deal?
Mhm. Nie, no bo czy to już jest macierzyństwo? Czy to jest rodzina?
No ale no, będzie pani geny, no, tylko jej się wszczepia jak do inkubatora i ona to nosi, dostaje jakieś pieniądze, no.
Szczerze się nad tym nie zastanawiałam. Musiałabym pomyśleć.
Ale jest to jakiś pomysł. Bez bólu wtedy.
Jest to jakiś pomysł, ale. O kurczę, to też są takie, wie pan, sprawy em, z, z jakimś takie, takie moralne, nie?
Mhm, no, no, na pewno, na pewno.
No, no bo wiadomo, to niby jest genetycznie twoje, ale nie do końca.
No tak, tak, tak. A, a tamta też może nie chcieć oddać tego dziecka, bo je nosiła przez 9 miesięcy pod sercem, tak?
No tak, no często tak się dzieje, nie?
A na jaki temat?
O dobra, szybko temat jest taki, że mamy najniższą dzietność, jak ogłoszono od 45 roku. I skąd to się, jak, dlaczego tak się dzieje? Jak pan myśli? Dlaczego Polacy nie chcą mieć dzieci? Kobiety nie chcą rodzić, mężczyźni nie chcą zapładniać. O co chodzi?
To znaczy mi się wydaje, że polityka do tego po prostu doprowadziła. Przez ostatnie 8 lat.
Ale jaka polityka? Czyli te 8 lat. Ale to teraz jesteśmy, jest, jest już przepięknie, jest już normalnie i nadal nie chcą mieć.
A to tak szybko się nie urodzi.
160 tysięcy, w- ale tak, musimy doczekać.
Musimy czekać.
To teraz się już wszyscy za, za, zajęli teraz płodzeniem i w przyszłym roku nie?
Dokładnie. Wątpię. Też styl życia każdy ma inny, także powoli każdy myśli o sobie bardziej niż
Rozumiem. Dobra, ale, ale czyli co odwróci te trendy? No bo to, że władza się zmieniła, to jedno, ale drugie, to, to, to jedyne decyzja, że Kaczyński rządzi, to ja nie chcę mieć dzieci, a jak Tusk rządzi, to ja chcę mieć dzieci?
wątpię. Nie, wątpię, wątpię, ale na początku to tak mogło zniesmaczyć po prostu ludzi, a teraz no trzeba czekać.
To nie takie proste chyba. Trzeba czekać.
Możliwe, że będzie lepiej.
Na Godota.
Trzeba mieć nadzieję.
Dobra, dobra, dziękuję bardzo.
Proszę.
E, Mamy w tej chwili najniższą dzietność od 1945 roku. Tak przynajmniej podał Główny Urząd Statystyczny.
A to chyba pan y, źle, źle, źle tra, traf, trafił.
Dla? Dlaczego? Bo?
Chodzi wie, wiekowo o nas, to my tu w tym nic nie pomożemy.
Ale nie, no, ja rozumiem. Ja się nie pytam państwa, czy, czy państwo zamierzają mieć jeszcze. A mają państwo dzieci?
Ja mam, tak.
A pani ma. No dobra, ale samo pytanie, skąd to się bierze? Dlaczego w tej chwili Polki, nie wiem czy pan wie, Polki w wieku 15-40 lat 57% nie posiada dzieci. To jest no, trochę dramatyczne, bo nas ubywa. Wymieramy jako naród. Jak pan myśli, pani, yy, jakie są tego powody?
Ale wie, wie pan, gdybym ja znał tę odpowiedź, to politykom bym podpowiedział i byłbym bardzo majętnym człowiekiem, bo jeśli by im zależało na to, <laughs>
A oni myśli pan, że słuchają?
Jest to
proszę, nie, nie, mam, mam nadzieję, że może by wys- wysłuchali, ale myślę, że na, na to ma wpływ wiele czynników, yy, yy, socjologia, rozwój technologii, zmiany
A, no dobrze. No.
emancypacja.
sposobu życia, emancypacja, wszystkie.
Emancypacja też. Ale też na przykład dostępność mieszkań. No wie pan, wie pan, w cudzym mieszkaniu wynajętym za 4000 nie bardzo chce mieć się dzieci, nie?
Myślę, że to nie jest kwestia
Yy, ale to nie jest, nie, wie,
To nie jest, to nie, nie.
dostępności mieszkań. To jest kwestia świadomości
wie, wie, pan, wie pan, wie, wie pan co, ja, pocho, ja
Świadomości. Mhm.
kobiet szczególnie.
pochodzę, ja pochodzę z takiego pokolenia za- powojenne, powojennego i, i e, tak, tak, tak.
Mhm. Tak. To pan się płodził jeszcze, bo wtedy, no, no.
I, i, I przecież moi rodzice i ich y, znajomi, koledzy y, mieli bardzo dużo dzieci. Z reguły patrzyłem na podwórku, to wynik ponad trzy.
Tak. Średnia to była ponad 3 w ogóle na kobietę, tak.
To wynika, wynikało dokładnie.
A teraz jest 1,6, coś, przecinek 6.
I Więc y, y, ja to sobie tak tłumaczę, że po wojnie y, wiele osób chciało zapomnieć o traumie powojennej i po prostu chciało normalnie żyć, więc to, to więc i, i, i wspomniał Pan o mieszkaniach, ale y, po wojnie nie było, nie było mieszkań, y, trudne warunki, wiem jak mieszkali moi dziadkowie, moi rodzice, trzeba było odbudowywać i w tej chwili y, ten, ja na przykład nie widzę, żeby ten problem z mieszkaniami y, był jakiś znaczący, dlatego że tych mieszkań y, na przykład w dużym mieście, w Warszawie i tam, gdzie mieszkam, w mniejszym mieście na Podkarpaciu, y, to, to, to jest, to raczej nie ma problemu.
I z nadzieją w przyszłość jednak patrzyło tą odbudowę i tak dalej. Tak. Niepewność zatrudnienia. No nie wiem, trzeba było je odbudowywać. Tak. Mhm. Mhm.
Zresztą wiele,
No nie ma problemu pod warunkiem, że się ma ogromne pieniądze na zakup tego mieszkania. Przy tych młodych ludzi, którzy pracują na śmieciówkach, przecież na to nie stać.
Tak.
y, znaczy i tak i nie.
Wie pan, to no nie, deweloperzy sobie budują, ale nie ma, nie ma mieszkań
Ja, ja, ja,
Myszka, idziemy, kochanie.
komunalnych i tak dalej.
ja, nie, ja, nie, ja nie znam, to jest myślę, że sze,
Gdzie spra- y, problem jest bardzo skomplikowany
Jest skomplikowane, jasne.
i, sze, i szeroki.
i się nie zmieni nic.
I się nic nie zmieni. Czy tak optymistycznie na nowy rok?
Tak myślę. A nie, to jest nie,
Dobra.
Nie, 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 to jest tylko stwierdzenie.
ale to, to pod tym względem się jest, jesteśmy wygodni. I to też dzieci, dzieci są
Rozumiem. A, to wygoda też na pewno.
Dziękuję.
Dobra.
obowiązkiem i chyba się O tym kobiety myślą.
Mhm.
Zresztą jest młoda kobieta, można zapytać.
To
No.
Tak.
bardziej y, tu- tutaj, tutaj.
Ma trójkę dzieci. Ma trójkę dzieci.
Pytać się, gratuluję,
Dobra.
Pytań, pytań.
pytać się młodych kobiet.
Mhm. Dobra, pytamy nowe.
Y, Nawet nie mężczyzn,
Tak, tak, nie, no jasne.
A, y, ja, jak,
To już o
ale młodych.
y, a, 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 a propos.
osobiste motywacje. Jarosław szuka kłopotów, to jest mój blog.
Aha, to jest na,
Blog.
Jarosław
na, na, y, na YouTubie.
Szuka kłopotów. Na YouTubie, tak, tak.
Okej.
I ja pytam ludzi, jak pan sądzi, dlaczego tak się dzieje? Bo pan, pan jako młody człowiek, przyszły może ojciec, a może już ojciec, yy, jakie ma pan na ten temat zdanie?
Myślę, że polityka mieszkaniowa, polityka, polity, polityka mieszkaniowa, niedostępność mieszkań nie sprzyja temu, żeby zakładać duże rodziny, jak nie ma gdzie się mieszkać.
O, widzi pan, e, to jest, ja też tak na to stawiam. Mhm, mhm. Jeszcze jakieś powody, na przykład?
No, też sytuacja, znaczy jestem zdyszany, ale na przykład sytuacja tego, że z tego co wiem, to yy, dzieci w rodzinach, jak dzieci się rodzą z niepełnosprawnością, to pomoc ze strony państwa też jest dosyć, dosyć, jest dosyć mierna.
Mhm. Mhm. Mierna. No widać ciągle protesty tych rodzin.
Tak. Gdzie Właśnie są te protesty z osób z niepełnosprawnością.
No to jasne, bo są dlatego, bo, bo ta pomoc jest niewystarczająca.
Ja co, ja co prawda nie wczytywałem się bardzo dokładnie w te postulaty tych protestów, ale myślę, że to jest rzecz, która może, z, może nie sprzyjać temu, żeby zakładać rodzinę w Polsce.
Mhm. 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 Mhm.
No też na pewno zmiany kulturowe też mają coś na rzeczy, ale jak ja o tym myślę, to u mnie to jest w drugim szeregu niż w pierwszym.
Mhm. Mhm.
W pierwszym to są tak twarde warunki materialne.
Mhm. Materialne, czyli też niepewność zatrudnienia, te śmieciowe umowy, prawda, czasowe i tak dalej.
Niepewność, no, niepewność. Tak, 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 tak. W sensie, że dużo moich znajomych właśnie wymienia te, te powody, właśnie głównie związane z kwestią mieszkaniową i właśnie z niepewnością zatrudnienia.
Mm.
A czy tak jest ogólnie, to nie wiem. Tak mi się wydaje.
Ale pan, ale pan wie, że my przez to wymrzemy jako naród?
E,
Mówi się trudno.
To, to, to kwestia rządzenia, znaczy i, jeśli jest tak, jak wydaje mi się, że jest, że to jest związane takimi czynnikami strukturalnymi, polity, z polityką społeczną, polityką rodzinną, to odpowiedzialność jest po stronie rządzących, nie po stronie nas, chociaż my wybieramy rządzących.
Nic na to nie poradzi. Ja się, ja się z panem zgadzam w dużej mierze, jasne.
Tak, ale to też nie jest tak, że mam jakiś bardzo przemyślany ten temat.
Mhm. No cóż, moja sonda jest na pewno w dużej mierze potwierdzeniem, tak skromna sonda, potwierdzeniem statystyk gusowskich. No po prostu Polki nie chcą mieć dzieci, a przyczyny są przede wszystkim materialne i kulturowe. E, Po prostu po co komu kłopot, tak? Jakieś dziecko szwendające się po domu, dla którego trzeba znaleźć czas, żłobek i pieniądze. A państwo jak myślą, dlaczego Polki nie chcą mieć dzieci? I do czego nas to doprowadzi? Czy my jeszcze długo przetrwamy jako naród?